Bo teraz przeszliśmy w naturalny sposób, przeszliśmy do drugiej fazy naszego spotkania, czyli do dyskusji. Bardzo proszę. Proszę uprzejmie.
Ja jeszcze chciałem nawiązać do wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych. Przede wszystkim interesuje mnie kwestia wpływu tego wyniku na sytuację w Polsce. Mianowicie, tak jak dosyć uważnie obserwowałem, co tam się działo, moim zdaniem doszło do znanej z współczesnej sytuacji politycznej ustawki. Mianowicie Donald Trump rzeczywiście przedstawia się jako kandydat antysystemowy, co jest zresztą bardzo śmieszne, bo w polityce już funkcjonuje od dłuższego czasu, był nawet członkiem, zmieniał, raz był w Partii Demokratycznej, raz był w Partii Republikańskiej. No mnie najbardziej uderzyło to, co pojawiło się niedawno w internecie, można obejrzeć film z jego wystąpienia w sprawach Izraela. Donald Trump generalnie krytykuje politykę Obamy, krytykuje politykę ONZ w stosunku do Izraela. Nie w sposób całkiem jednoznaczny przedstawia swoje zamierzenia w polityce międzynarodowej, które będą prawdopodobnie skutkowały wypowiedzeniem wojny Iranowi. I w związku z tym mam pytanie. Jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, że jako jeden z najważniejszych sojuszników w Europie, po pierwsze, będziemy musieli do tej wojny przystąpić, mimo że Iran nam nic złego nie zrobił jak na razie, czy nie będzie to taka sytuacja, że w zamian za jakiś brak zainteresowania sytuacji w Iranie przez Rosję, zostaniemy po prostu zostawieni tutaj na pastwę zimnego ruskiego czekisty i złotej pani Anieli przez naszego głównego sojusznika i w kontekście jeszcze tego dziwnego, tych dwóch dziwnych wydarzeń, sytuacji pielgrzymki rządu Beaty Szydło do Izraela i obietnicy solennej walki z antysemityzmem. Jakoś pan Nataniahu nie powiedział, że będzie walczył z antypolonizmem. Nie było takiej deklaracji z jego strony. No i nie wiemy do tej pory, co pan prezydent Duda, o czym rozmawiał i co naobiecywał przewodniczącemu tej organizacji żydowskiej tak zwanego przemysłu Holokaustu. Więc chciałem zapytać, jak pan przewiduje, w jaki sposób to wpłynie na sytuację, jaki będzie przebieg wydarzeń. Dziękuję.
Nie wiem, wolę nie przewidywać, wolę się przekonać, bo myślę, że tak jak niemiecki minister spraw zagranicznych Walter Steinmeier zwrócił się do Donalda Trumpa właściwie zaraz następnego dnia po wyborze, żeby on mu tu przedstawił kierunki swojej polityki, Widać było, że jest bardzo niecierpliwy, z niecierpliwością czeka na to, żeby mu powiedział. On mu udzielił odpowiedzi wymijającej. Myślę, że dlatego, nawet nie dlatego, żeby nie chciał mu powiedzieć, tylko dlatego, że on sam jeszcze 9 czy 10 listopada tego nie wiedział. Otóż, jak wiadomo, Donald Trump, pan ma rację, on w polityce tam był obecny, ale raczej tak statystował, bo żadnego ważnego urzędu nie sprawował. W związku z tym zaraz po wyborze na prezydenta zaczął być intensywnie zaznajamiany przez armię amerykańską i przez amerykańskie tajne służby z rozmaitymi tajnymi projektami, o których istnieniu mógł nie mieć zielonego pojęcia wcześniej. I pod wpływem tych wiadomości obraz świata, jaki on miał w głowie przed wyborami, może ulec dosyć istotnym zmianom. I dlatego wydaje mi się, że o prawdopodobnych kierunkach polityki administracji Donalda Trumpa będziemy mogli mówić po inauguracyjnym przemówieniu, jakie wygłosi po objęciu urzędu prezydenckiego. Jeżeli będzie mówił szczerze oczywiście, ale to wtedy się trochę więcej na ten temat dowiemy. Donald Trump rzeczywiście deklarował utrzymanie dotychczasowego kierunku polityki amerykańskiej, to znaczy wspierania, bezwarunkowego wspierania Izraela, to znaczy czy bezwarunkowego, czy nie, no to teraz właśnie to się okaże, dlatego że mieliśmy bardzo istotną zmianę, <coughs> bodajże od kilkudziesięciu lat. Po raz pierwszy Stany Zjednoczone od dłuższego czasu, już nie pamiętam nawet jak długiego, musiałbym to sprawdzić, Stany Zjednoczone nie zawetowały rezolucji Rady Bezpieczeństwa ONZ skierowanej przeciwko zakładaniu żydowskich osiedli na terenach okupowanych. Po raz pierwszy od dłuższego czasu. Nie wiem jak długiego, ale długiego. Otóż Stany Zjednoczone wstrzymały się od głosu, dzięki temu ta rezolucja przeszła, co zostało uznane przez Benjamina Netanyahu za wydarzenie wielkiej wagi, za antysemicki czy antyizraelski, antysyjonistyczny wybryk całej Organizacji Narodów Zjednoczonych. Co więcej, rząd francuski Zwołał jakiś taki sympozjon z udziałem wielu państw, ale bez udziału Izraela i Palestyńczyków, na którym to sympozjonie ma zostać oceniona dotychczasowa polityka rządu izraelskiego. Ma się, krótko mówiąc, no nie trudno się domyślić, jaki będzie werdykt tego sympozjonu i Benjamin Nataniahu już wie, on nazwał to, a właściwie nie tyle on, co Avigdor Lieberman, izraelski minister obrony, nazwał to sądem nad Izraelem. Sądem nad Izraelem i zaapelował do Żydów mieszkających we Francji, żeby zaczęli opuszczać ten antysemicki kraj. Polska, jeśli chodzi o antysemityzm, została zdetronizowana przez słodką Francję, bo jednak tutaj w stosunku do Polski takiego apelu nie było, podczas kiedy w stosunku do Francji jest. Coś się słowem jednym zmienia. Coś się zmienia. Wie pan, jeśli chodzi o Iran, no cóż, w tej chwili mamy do czynienia z takim dosyć spektakularnym wymanewrowaniem Stanów Zjednoczonych z Syrii, bo dzisiaj właśnie zostało ogłoszone zawieszenie broni, którego gwarantem są trzy państwa, mianowicie Rosja, Turcja i właśnie Iran. A Stany Zjednoczone nie, tak jakby ich w ogóle nie było. I co więcej, Stany Zjednoczone, przynajmniej nie doczytałem się, nie spotkałem się z jakimś protestem ze strony Stanów Zjednoczonych. Mamy do czynienia, to nie tylko ja to chyba zauważam, że mamy do czynienia z czymś w rodzaju bezkrólewia w Ameryce. I dopóki to bezkrólewie trwa, no to podejmowane są, stwarzane są rozmaite fakty dokonane, na które potem prezydent będzie musiał jakoś reagować. A jak będzie reagował, czy na przykład wypowie Iranowi wojnę, czy też będzie próbował jakoś inaczej to załatwić. Tego ja bym się nie podejmował wygłaszać jakichś kategorycznych tutaj opinii, że na pewno będzie tak, czy na pewno będzie owak. Jeżeli cokolwiek można tutaj przewidzieć, to myślę, że jedno można przewidzieć, że z punktu widzenia Stanów Zjednoczonych w tej chwili głównym takim problemem nie jest ani Rosja, ani Iran, tylko Chiny. Tylko Chiny.
To jest pewna analogia. Proszę Państwa, w 1800, taka historyczna, ale to dobrze jest przywołać takie wydarzenia historyczne, bo to w 1855 roku Japonia na skutek groźby użycia siły przez Amerykanów, konkretnie admirała Perry'ego, Japonia została otwarta wbrew swojej woli na handel światowy. Ale skoro już się otworzyła na handel światowy, to wystarczyło 50 lat, żeby Japonia z kraju zacofanego, no prawie że na poziomie średniowiecznym, przekształciła się w uprzemysłowione mocarstwo, które 50 lat później pokonało w konflikcie zbrojnym jedno z mocarstw europejskich. Mówię o wojnie japońskiej z Rosją. I Stany Zjednoczone wyciągnęły wnioski z tego, z tej prężności japońskiej i przez cały okres międzywojenny prowadziły politykę odcinania Japonii od zaopatrzenia w surowce po to, żeby mieć możliwość limitowania rozwoju tego kraju. Japończycy oczywiście natychmiast się zorientowali i doszli do wniosku, że no, nie mają innego wyjścia. Jeżeli chcą prowadzić politykę samodzielną, to muszą sobie wyrąbać drogę mieczem. I stąd Pearl Harbor i te. No, skończyło się tak, jak się skończyło, ale Chiny poszły podobną drogą. Podobną drogą. Wysforowały się na pozycję pierwszej gospodarki na świecie, co oczywiście musi pociągnąć za sobą konsekwencje polityczne, ale też i militarne, dlatego że pierwsza gospodarka na świecie ma powiązania, i to bardzo intensywne, z innymi kontynentami, przede wszystkim z Afryką i Ameryką Południową. I stąd też w Chinach jest tak lansowana koncepcja, nie tak dawno przed świętami wysłuchałem takiego wykładu chińskiego finansisty Song Hongbina, który w Sejmie tam miał taki dyskurs i on tam wyjaśnił bez żadnych takich specjalnych ogródek, że Szlak jedwabny, który bardzo intensywnie ze strony Chin jest forsowany, jest przedsięwzięciem wprawdzie gospodarczym, ale również strategicznym. Z prostego powodu. Ponad 80% chińskich powiązań gospodarczych ze światem to są powiązania morskie. A Chińczycy na morzu są słabi i po prostu mają świadomość, że Stany Zjednoczone mogą w każdej chwili ich na morzu zablokować. To tak jak Anglicy, kto rządzi falami, ten kontroluje lądy. I w związku z tym chcą sobie stworzyć alternatywne lądowe połączenie ze światem, na które Stany Zjednoczone miałyby już wpływ ograniczony. I to jest jeden powód. Drugi powód jest taki, że mają wielkie nadwyżki w dolarach, około 4 bilionów dolarów. Wprawdzie Chiny uczestniczą w BRICS-ie, a więc porozumieniu państw, którego nieukrywanym celem jest detronizacja dolara z funkcji waluty światowej, a to jest bardzo poważna sprawa, to jednak zanim to nastąpi, chciałyby Chiny użyć tej nadwyżki dolarowej do sfinansowania infrastruktury jedwabnego szlaku, zanim te dolary stracą w ogóle wartość jakąkolwiek. I to są, dlatego na przykład Chińczyków bardzo niepokoi pomysł utworzenia państwa kurdyjskiego. Dlatego, że utworzenie Kurdystanu oznacza w perspektywie rozbiór Turcji, a więc wojnę w tym rejonie świata, w tym rejonie Azji Środkowej. No to by oznaczało przerwanie komunikacji. Taka wojna oznaczałaby przerwanie komunikacji przynajmniej na jednej z nitce szlaku jedwabnego. No i to jest, myślę, że w związku z tym, że Chiny są podstawowym problemem perspektywicznym dla Stanów Zjednoczonych, tak jak w latach międzywojennych była nim Japonia, to Rosja jako przeciwnik z Ameryki schodzi na plan drugi. Kto wie, i tutaj pańskie obawy mogą być zasadne, kto wie, czy nie jako sojusznik naszych sojuszników. Dlatego właśnie uważam, że Polska powinna prowadzić politykę elastyczną. Co to znaczy? Wyjaśnię to na przykładzie Turcji.
Turecki prezydent Erdoğan zwrócił się kilka miesięcy temu otwartym tekstem do prezydenta Obamy z takim pytaniem publicznie, czy się chcecie przyjaźnić z nami, czy z Kurdami? No bo wiadomo, że jak z Kurdami, to z Turcją już nie, bo Kurdystan oznacza w perspektywie rozbiór Turcji. Dlaczego turecki prezydent miałby do tego przykładać rękę? Rzeczywiście nie wiadomo, prawda? Ale ponieważ prezydent Obama nie był zdecydowany, z kim się chce bardziej przyjaźnić, to prezydent Erdogan, nie występując z NATO, nie likwidując, czy nawet nie zapowiadając tam likwidacji bazy amerykańskiej w Turcji, natychmiast ocieplił stosunki z Kremlem. I to się, ja to nazywam elastycznością i Polska powinna wykorzystać obecność w NATO, bo jesteśmy w NATO, więc to trzeba takie możliwości realizować, jakie są możliwe do realizacji. Jesteśmy w NATO. Mówiłem tutaj, chyba to powtórzę, że Polska wnosi do NATO bardzo istotny aport w postaci terytorium, które udostępnia Stanom Zjednoczonym dla potrzeb globalnej rozgrywki i z Rosją, i tam z kimś innym, prawda, z kim tam tylko chcą, ryzykując w razie czego zniszczenie tego terytorium. Polska powinna z tego tytułu uzyskiwać stosowne wynagrodzenie w postaci na przykład funduszy na wzmocnienie własnych sił zbrojnych, które stanowią element sił zbrojnych Sojuszu Północnoatlantyckiego, w dodatku rozlokowanych na wschodnim skraju obszaru obrony NATO. Tyle tylko, że na skutek tego, że rząd został zmuszony do rywalizacji ze starymi kiejkutami o względy naszego sojusznika, to stare kiejkuty zawsze rząd przelicytują. Oczywiście z niekorzyścią dla Polski. Dlaczego Erdoğan mógł sobie pozwolić na elastyczność? Dlatego, że wcześniej wziął wszystkich na powróz. Wszystkich agentów wziął na powróz. I miejsce starych kiejkutów jest na powrozie.